Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu tematy, które widzimy na ekranie. Numer 1. Selvita. Jak pójdzie w górę, to kupił mądry, a jak spadnie, to kupił głupi. Kolejny kandydat SDG i ta sama zasada. Aktualny stop loss na wykresie dziennym 43 grosze, na tygodniowym 37 groszy. Kupił mądry na STX, czy kupił głupi? Uwaga na podaż na poziomie 3,25. Numer 4. MLS. Duża podaż na 20,05. Jak przejdzie, to kupił mądry. Duże wolumeny na KBT. Albo kupuje mądry, albo kupuje głupi. Numer 6. JSW. Numer 7. JJB. Stop loss dla pozycji długiej 1,52, przewidywany target 3,42. Pik wolumenowy na spółce ECT. Rosną wolumeny na CIG. Czy na wzroście kursu kupuje mądry, czy kupuje głupi? Stop loss na wykresie tygodniowym 2,14. Oczekiwany target 3,81. Kandydat numer 10. Pik wolumenowy na APT. Stop loss dla pozycji długiej 18,45. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.